Dzień dobry, Justyn Adamski. Jak co roku o tej porze w biurach rachunkowych oraz w tych firmach, w których założono po raz pierwszy bazy w programie Fakir, trwają gorączkowe prace związane z utworzeniem B O. Jest to praca niewdzięczna, uciążliwa. Samo ustalenie tych po przejściu klienta do nowego biura jest ciężkie. Nie zawsze dobrze układa się współpraca z poprzednim biurem. Takie jest życie i po prostu już po ustaleniu jakichś kwot musimy przystąpić do wprowadzenia tych kwot do programu, kwot do programu Fakir. Ręcznie bilans otwarcia w rozrachunkach tworzy się dokumenty, wybieramy opcję bilans otwarcia, konto dwieście jeden, wchodzimy tu i robimy dodaj. Wybieramy kontrahenta, rozrachunki, robimy dodaj pozycję. Ile mamy pozycji rozrachunkowych? Chyba że chcemy wprowadzić saldo, no to wtedy jedną kwotą wprowadzamy saldo, ale jeżeli mamy szereg i chcielibyśmy dokładnie prowadzić nasze rozrachunki, no to powinniśmy wprowadzić to pozycjami i każdą fakturę, na której zostało jakieś saldo, wprowadzić tu do tych pozycji. Należność winien pięć tysięcy złotych. Jeżeli jest dwie, dwa, dwie, należ-, dwie pozycje należności, no to wtedy wprowadzamy podwójnie, żebyśmy potem przy rozrachunkach, kiedy klient nam płaci za konkretną pozycję, żebyśmy wiedzieli, którą pozycję rozliczamy, żeby w przyszłym roku nie było problemu z rozrachunkami. W każdym razie powinniśmy wszystkie te pozycje wprowadzić po stronie winien i po stronie ma, bo czasami się nad-, zdarzają nadpłaty. Dotyczy co należności zobowiązań, a co gorsza dotyczy też rozrachunków, jeżeli są walutowe. Robimy zamknij. Tu nie wypełniamy tego salda, robimy zapisz. Program wyliczył, że bo tu mamy zero, że nam się kwota nie zgadza. Robimy zmień. Program wyliczy tą kwotę. Robimy zapisz i mamy jednego klienta rozrachunek wprowadzony do naszego bilansu otwarcia. Jeżeli chodzi o rozrachunki w walucie, to należy tu w tym widoku zmienić walutę. Walutę wprowadzamy raz, gdzie w pozycji walutowej są złotówki i w pozycji walutowej są złotówki i złotówki i waluta. Mam taki, taki przykład. Są pozycje i waluta. I wtedy jak mamy tu wprowadzone w każdej pozycji i złotówki, i walutę, zresztą tu jest, jak widzicie, należności po dwóch stronach, złotówki i walutę, to jeżeli zrobimy zamknij, akurat ja to zrobię złośliwie, żeby program zmusić do wyliczenia. Robię zapisz. Program mi napisał, że kwoty się nie zgadzają. Zatwierdzam i kwota mi się zgodziła. <clears throat> Tak wyglądają, tak wygląda praca przy wprowadzeniu kont walutowych. I proszę zobaczyć, że tu jest od razu i kwota złotówki oraz kwota waluty. Często kontrahenci, często nieuświadomieni użytkownicy, jeżeli wybiorą tu złotówki, uważają, że na tym koncie nie ma złotówek, na koncie dwieście trzy. Otóż te złotówki są w tym widoku, aby zintegrować wartość złotówek, która wynika z waluty i tych kont polskich, należy kliknąć tu w taki mały przycisk integracja kwot. No i wtedy program po, pokazał nam, pokazał nam y, y, przeliczoną walutę na złotówki i w, i w ten sposób mamy obraz całych złotówek. Proszę nie wprowadzać na kontach walutowych drugi raz bilansu otwarcia w złotówkach, potem bilans, jeżeli wprowadzimy w walutach, to już jest. I tak należy wprowadzić do bilansu otwarcia. Ja napisałem taką aplikację, za pomocą której w zeszłym roku, tak jak widać tutaj w Notepad plus plus, jest czterdzieści tysięcy pięćset dwadzieścia dziewięć pozycji kont rozrachunkowych. Jeżeli chodzi o, o pozycje księgowe, To jest tego też dużo. I to praktycznie rzecz biorąc nie jest praca do wykonania ręcznego. Taki import tych pozycji rozrachunkowych. Mówię, samych pozycji rozrachunkowych jest ponad czterdzieści tysięcy. Import takich pozy- takiego pliku przygotowanego przez mój program trwał około dwóch godzin. No słaby był komputer, ale baza urosła z zera do sześciu giga. Nie jest to miarodajne, ponieważ sprzęt był dosyć słaby, ale w każdym razie nie jest możliwe wykonanie takiej pracy ręcznie. WAPRO FAKIR ma taką możliwość wczytania plików dwóch tekstowych pozycje księgowania oraz plik, tak zwany plik postdoc oraz plik związany z rozrachunkami. W dokumentacji Asseco są opisane te dwa pliki i należy takie pliki przygotować oraz żeby zaimportować takie rozrachunki, należy zdefiniować nowe źródło danych w Fakirze. Ja tu mam to źródło danych, tu jest źródło. Tak jak są, źródłem może być M A K, może być gang, to możemy sobie utworzyć źródło, którego typ źródła jest plik tekstowy B X. Tu jest taki plik tekstowy. Jeżeli sobie stworzymy taki plik i przygotujemy te dwa pliki do, do importu, będziemy mogli zrobić tą, yy, yy, będziemy mogli zrobić tą operację automatycznie. Jak sobie, w jaki sposób zorganizować sobie pracę? Otóż należy wysłać jakiś wzór Excela do naszych kontrahentów, którzy do, y, y, u nas prowadzą księgowość, jeżeli pojawili się po raz pierwszy w tym roku. I należy im wysłać taki wzór, w którym zostaną zawarte wszystkie informacje niezbędne do importu. Jak taki wzór uzyskać, to jest drukuj w widoku, ja tu zrobiłem widok rozrachunki, jestem we wszystko.
Drukuj. Analityka. Ustawiłem stan rozrachunków na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego i pominąć należy dokumenty księgowane po wybranym dniu i eksport do Excela. Jeżeli przenosimy, tak jak ja w tym roku przenosiłem z bazy do bazy, z bazy do bazy przenosiłem, ze starej bazy dałem taki arkusz księgowemu i księgowy powyrzucał te rzeczy, które uznał, że one są od kilku lat i są zupełnie niepotrzebne. Jeżeli, przy czym jest tutaj komunikacja na poziomie analityki kontrahenta. Jeżeli nie byłoby tej nowych analityk ustalonych, należałoby tu wprowadzić, rozbudować o N I P. Mam narzędzia, za pomocą których ten N I P może się przełożyć na nową analitykę kontrahenta. No oczywiście dla jasności należałoby jakąś nazwę kontrahenta wprowadzić, żebyśmy w tym arkuszu widzieli, bo nie, dom-, nie musieli się domyślać, co tam jest. Jeżeli sobie stworzymy i kontrahent wypełni taki, taki plik, to wtedy możemy zastosować taką aplikację, którą przygotowałem i za pomocą której importuję bilans otwarcia. Ona ma szereg różnych funkcji, ale pokażę taki prosty przykład. Konto dwieście jeden, P, walutę P L N, konto dwieście jeden. Wskazuję saldo, plik, gdzie mam w pliku C S V i tu mam należności, płatności. To P P to jest podzielona płatność. Tu taki arkusz przygotował program Fakir na starej bazie. Więc jeżeli mamy starą bazę, a zakładamy nową dla jakiejś firmy, bo zbyt dużo błędów jest w tej firmie w rozrachunkach, no to wystarczy skorzystać z tej opcji rozrachunki, tu być we wszystko, drukuj i ustalić stan analityki rozrachunków na koniec poprzedniego roku. I program prawidłowo to robi. Możemy tylko, księgowy musi tylko zdecydować, co wyrzucić z tego pliku. Jeżeli taki plik, jeżeli taki plik mamy, możemy skorzystać z tego mojego generatora, który pobierze te wszystkie dane.
No i stworzy, i stworzy, tu jest około sześciuset pozycji. I stwo-, już po wyczyszczeniu tych pozy-, tych wszystkich, i stworzy taki plik rozrachunkowy. Ja tu pokażę, klikam. W tym folderze pojawią się dwa nowe pliczki. Jeden będzie z pozycjami dokumentu, tam już jest takie pozycje, a drugi jest z rozrachunkami. I te, tu są te pozycje. Tu, y, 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 każda linia dotyczy jednego księgowania. Nie jest to y, jakieś skomplikowane. Natomiast no, tutaj wymaga precyzji, bo ka- po każdej informacji musi być separator średnik, musi to być zawarte w odpowiedniej kolejności, muszą być podane symbole walut, które chcemy zaimportować po stronie winien i po stronie ma, oraz numer rozrachunku tu w ostatniej linii. Ten, ten numer rozrachunku służy do połączenia między pozycjami dokumentów a, a rozrachunkami. Tak jak tam Państwo widzieliście, tam było dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt tu na końcu tej linii. I taki sam numer jest tutaj w tej pozycji rozrachunkowej, dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt. I program połączy te dwa jakby pliki, te dwie pozycje. Jeżeli to jest prawidłowo skonfigurowane, to program Fakir połączy. I teraz przystąpimy do importu takich pozycji rozrachunkowych. Jeżeli mamy takie dwa pliczki, mamy też źródło B O. Ja mam takie źródło. I teraz dokumenty, bilans. Nie, nie musimy być w bilansie otwarcia, tylko chcę pokazać, że tu na koncie dwieście jeden nie ma tych, nie ma tych, no usuniemy ten rozrachunek. Tu niekoniecznie, bo jest tam potem pytanie, czy usunąć z danej syntetyki te pozycje rozrachunkowe. To znaczy może nie tak z, z danej syntetyki, tylko z danej waluty, czy usunąć rozrachunki. Robimy import.
Plus, tak jak to importujemy z zewnętrznej bazy i wskazujemy jako źródło importu B O oraz musimy wskazać katalog, gdzie znajdują się te dwa pliki, postdoc i rozrach. Ja tu wskażę mu folder B O, bo tam w tym B O utworzyłem te dwa pliki. Tu jeszcze pokażę. To jest ten plik utworzony przed chwilą. Postdoc i rozrach. I robię wykonaj. Nie musimy tu robić diagnostyki kontrahenta, bo tu nie ma żadnej informacji o kontrahentach, tylko jest analityka konta. Czyli z tych dwóch plików program połączył informacje o numerze konta analitycznego oraz o pozycjach rozrachunkowych. I robimy import. Jeżeli by się zdarzyło, że nie ma takiej analityki, to program nas poinformuje. Tu za, nie jest to może tutaj zbyt wygodne, bo jeżeli tu zaznaczymy, to najprawdopodobniej usunie rozrachunki też i z innych kont rozrachunkowych, więc musimy tak przygotować pliki, aby potem jednym ciągiem na wszystkie syntetyki zaimportować. Chyba że będziemy poprawiać ręcznie. Ale ja tu, ponieważ chcę sobie wyczyścić, to mogę mu dać, żeby mi usunął te analityki. Zaznaczam, robię wykonaj. Gdyby program nie znalazł jakiejś analityki, to nas poinformuje, która to jest analityka. Będziemy musieli uzupełnić plan kont i dopiero wtedy może podjąć próbę następnego importu. Nie importuję wtedy żadnych pozycji. I robimy wykonaj. Czy chcesz wykonać import? Tak. Będzie to trwało te sześćset pozycji dosłownie chwilę. Proces się zakończył. I teraz jak wejdziemy na konto dwieście jeden, To będziemy mieli te rozrachunki na tym koncie już wypełnione. Przed chwilą było tam pusto, w tej chwili już te wszystkie pozycje poprzechodziły tutaj z poprzedniego roku. Zapisz. Od razu są wyliczone też i salda kont. Zobaczymy sobie jakieś konto, które będzie miało po dwóch stronach jako należności i zobowiązania. Proszę zobaczyć, są takie zapisy i to dosyć sporo nierozliczonych rozrachunków z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jest trochę tych rozrachunków nierozliczonych. I wstukać to wszystko, no to gratuluję, jak ktoś się nie pomyli. Co prawda tu widzę, że kwoty są równe. Gdybyśmy usunęli którykolwiek rozrachunek, znaczy pozycję rozrachunkową, usunę dowolną, bo to jest tylko przykładowa baza. Wtedy salda mi się tu zmienią. Na dole tu jest osiemdziesiąt pięć tysięcy z kawałkiem i po drugiej stronie dwadzieścia. Robię zamknij. Tu są jeszcze stare kwoty. Robię zapisz, zmień kwoty. No i program wyliczył mi ponownie jakąś tam pozycję rozrachunkową usunąłem. No i w ten sposób, w ten sposób mamy bardzo szybko ileś pozycji. Jeżeli to jest klient sam to wypełni te pozycje rozrachunkowe, to odpowiedzialność jest po jego stronie, żeby to były dane prawidłowe. Nie może wtedy mieć pretensji do nas. W taki sam sposób też można zaimportować te pozycje dotyczące kont walutowych. Ja tu mam też taki przygotowane dwieście trzy, to są należności w walucie euro. I wtedy y, mamy tu, y, mamy tu y, te kwoty euro i tu też w rozrachunkach też mamy te kwoty połączone. Tego i trochę jest. Bardziej w euro mają rozrachunki, więcej w euro niż w złotówkach. I w ten sposób po przygotowaniu możemy sobie usprawnić pracę. Dziękuję za uwagę.